26 kwietnia 1987 roku odbyła się premiera Opętanych na podstawie powieści Witolda Gombrowicza w reżyserii Tadeusza Minca, który zapewniał, że bawi go szukanie Gombrowicza w szmirze. Na scenie i w powieści znalazły się bowiem najbardziej ograne rekwizyty brukowych powieści. Miłość z przeszkodami, morderstwo, duchy, jasnowidz, arystokratyczne towarzystwo, stary wierny sługa, rozpustny milioner. A wszystko to podane z solenną powagą, choć jednocześnie ujęte w finezyjny nawias. Parę amantów zagrali Dorota Kolak i Jacek Mikołajczak. W ich interpretacji pomiędzy Ochołowską a Leszczukiem rozgrywa się już nie pojedynek osobowości czy płci, ale ponura, swoista psychomachia na śmierć i życie. Dorota Kolak z ogromną łatwością przechodziła od śmiechu do płaczu, a partnerujący jej Jacek Mikołajczak zagrał młodego, nieco prymitywnego chłopaka. Nie tylko mimika, zmiany sposobu mówienia, ale i poruszania sprawiły, że była to rola bogata i barwna. Wybuchy śmiechu na widowni budzili co rusz Henryk Sakowicz, Ryszard Ronczewski jako stary książę, Kuba Dąbkowski jako stary wierny sługa, czy Zbigniew Łobodziński jako perwersyjny milioner. Krytycy wyróżnili również aktorską perełkę w postaci epizodu markizy di Mildi Joanny Bogackiej. Powstał zatem spektakl znakomicie zagrany, sprawnie wyreżyserowany, o dużej urodzie plastycznej, z piękną muzyką. Reżyser nadał mu ton lekkiej komedii, przechodząc w łagodną groteskę lub melodramat. W przedstawieniu nie było niemal momentów poważnych, choć działy się sprawy mrożące krew w żyłach.